To właśnie tutaj wieje najwspanialszy wiatr od morza i to miasto powstało z marzeń. To miasto, czyli Gdynia, bo właśnie w Gdyni gościmy z naszym specjalnym wydaniem studia Grupy ORLEN. Grzegorz Szałkowski, dzień dobry, witam serdecznie. Podsumujemy sobie dziesiątą edycję Verva Street Racing. Działo się tu naprawdę wiele i to wszystko będzie można zobaczyć w naszym programie. Zapraszam, zaczynamy.
Verva Street Racing to przede wszystkim impreza motoryzacyjna, wielkie motoryzacyjne show, ale to, co dzieje się teraz podczas dziesiątej jubileuszowej edycji, jest naprawdę wyjątkowe, bo to są atrakcje na trzech torach, tor Action, tor Dakar i tor F jeden, który widać za moimi plecami, a także mnóstwo emocji rozgrywających się zarówno na wodzie, jak i w powietrzu. Tor Action był areną pokazów wyjątkowych, potwierdzających nieprawdopodobne umiejętności zawodników F M X, stunterów czy driftujących ciężarówką. Nie zabrakło też przedstawicieli Rallycrossu i W R C dwa. Nieustannie oblężony przez kibiców był tor F jeden, ale trudno się temu dziwić, bo to właśnie na nim pojawił się Robert Kubica, który także był pod wrażeniem rozmachu i umiejętnego pokazania wielu sportów motorowych podczas jednego wydarzenia.
Impreza jest e, niesamowita, jednak połączenie tych wszystkich kategorii motoryzacyjnych, nie tylko e, razem na wyciągnięcie ręki w jednym miejscu, e, no, zasługuje na medal. Myślę, że jest to e, niesamowita okazja dla kibiców, nie tylko Formuły jeden, nie tylko motorsportu, spędzić e, razem z, ze mną, z Orlen Teamem e, i wszystkimi innymi zawodnikami e, i kibicami e, mile weekend lub dzień. E, także naprawdę organizatorzy zasługują na medal. Wiem, ile to pracy wymaga, także e, mnie tylko pozostaje e, chodzić z uśmiechem. E, właśnie wcześniej nawet powiedziałem, że wolałbym e, nawet przyjechać tutaj jako kibic niż e, jako uczestnik e, e, imprezy, ponieważ e, naprawdę jest tyle atrakcji, że, że sam z chęcią bym e, mile spędził ten dzień w tej innej roli. Ale dziękuję wszystkim kibicom i miejmy nadzieję, że wszyscy wyjadą z Gdyni z zadowoleniem. E, I też może zaszczepimy nowych kibiców e, pasją do motorsportu, e, nie tylko do wyścigów Formuły jeden, ale ogólnie do motorsportu, ponieważ też mamy dużo młodych kartingowców, także naprawdę super impreza.
Podczas tegorocznej Verva Street Racing przekonaliśmy się o tym, jak wielu wiernych i oddanych kibiców ma Robert Kubica. To właśnie dla niego wielu spośród ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy odwiedzających Verva Street Racing przybyło do Gdyni.
Muszę przyznać, że przyjechaliśmy tu z mężem głównie dla naszego mistrza Roberta Kubicy. No i rzeczywiście te emocje na długo zapadną nam w pamięć.
Jestem tutaj dla Roberta razem z moim chłopakiem, razem z moją siostrą i z jej chłopakiem, także jesteśmy tutaj we czwórkę, kibicujemy bardzo mocno. Nie od dzisiaj i cieszymy się, że możemy tutaj być i zobaczyć go w końcu na żywo. Mam aż ciarki, kiedy słyszę ten dźwięk Formuły jeden, to odpalanie silnika, no niesamowite, ja aż się przestraszyłam, ale, ale to jest chyba coś, czego telewizja po prostu nie oddaje.
Jak widać, sporty motorowe przyciągają także polskich lekkoatletów, którzy są w grupie sportowej Orlen i każdy z nich znalazł coś dla siebie.
Jeżdżę na motocyklu, <laughs> ale, e, ale chciałabym spróbować na bolidzie na pewno. No to jest jednak, to jest legenda i chciałabym spróbować na bolidzie.
Ja czekam, aż zaczną chłopaki jeździć Dakarówkami. To jest dla mnie naprawdę coś niesamowitego. Piach, Dakarówki, No, na pewno niesamowite wrażenie, ja czekam na to. Wiadomo, no, Robert Kubica to jest tutaj gwiazdą, ale mówię, jest stref bardzo dużo, więc no, każdy, kto będzie chciał, jak ktoś nie lubi Formuły jeden, może iść na Dakarówki, może zobaczyć normalne auta, naprawdę jest co oglądać.
Spełniamy życzenie Piotra Małachowskiego. Dakarowcy także mieli swój tor, a piasek na gdyńskiej plaży niczym nie ustępował temu, na którym zawodnicy Orlen Teamu rywalizują o mistrzowskie tytuły.
To jest tak naprawdę sceneria, na którą długo, długo czekałem. Jak tylko dowiedziałem się, że program imprezy obejmuje jazdę po plaży na motocyklu, to byłem w niebo wzięty, bo tym samym możemy pokazać kibicom, z czym mamy do czynienia na co dzień podczas naszych rajdów. Jest dużo piasku, e, bardzo dużo tej e, niestabilności motocykla, musimy z nim walczyć, e, cały czas trzymać manetkę gazu, żeby motocykl nie nurkował, więc myślę, że widowisko dla całej publiczności jest pierwszorzędne. Nawet nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co P K N Orlen wymyśli za rok, ponieważ ta impreza przerosła oczekiwania, myślę, że samych organizatorów. Jest mnóstwo ludzi, każdy ma mnóstwo zabawy z tego, co się tutaj dzieje. My zawodnicy chyba mamy największą zabawę, tak? Ponieważ no, jest publiczność, która nam kibicuje, jeździmy na motocyklach nad morzem, na plaży, więc czego chcieć więcej.
Oprócz naszego fantastycznego duetu motocyklistów Maćka Giemzy i Adama Tomiczka, świętujący swoje dwudziestolecie Orlen Team w swej dakarowej rzecz jasna odsłonie reprezentował też Kuba Przygoński.
Nasz wyścig był agresywny, tam nie było żadnego ustawiania, kto szybciej, tylko ja powiedziałem chłopakom na starcie, jedziemy wszystko, zobaczymy jak wyjdzie, niech każdy da się wszystko i tak wyszło, bo też to od razu wtedy widać, że, że, że tak jak, tak jak sam mówisz, no czuć po prostu tą adrenalinę i, i to ryzyko, które oczywiście bierzemy na siebie. No miejsce jest niesamowite, bo jesteśmy na plaży, na piasku, czyli w warunkach naszych prawie pustynnych, można powiedzieć, ale te nasze przejazdy były, wydaje mi się, no ekstra, bo jechaliśmy bardzo blisko, ten piasek się aż rozsypywał, wydaje mi się, na publikę i na fanów, więc y, zrobiliśmy, wydaje mi się, dobrą robotę.
Takich aut na co dzień generalnie nie, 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 nie obserwujemy i podobają się. Muszę powiedzieć, że, że podobają się. Atmosfera tutaj jest fajna, generalnie ludzi bardzo dużo. Jest pogoda, też dopisała, co jest ważne.
Fajnie to wygląda, przynajmniej jest na co popatrzeć, nie? Jak ktoś się zna oczywiście, <laughs> co, co mają pod maską i co mogą potrafić na, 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 no, na piasku.
Uczestnicy Verva Street Racing mieli okazję do zobaczenia nieziemskich pokazów, w sensie dosłownym, bo na niebie pojawiła się trójka pilotów z akrobatycznej grupy Żelazne oraz inny pilot akrobata Artur Kielak. Ich show było wyjątkowe, podobnie jak występy kolejnego reprezentanta Orlen Teamu Wojtka Bugdała, mistrza motoparalotniarstwa. Duże prędkości można było zobaczyć także na wodach Zatoki Gdańskiej, gdzie pływały szybkie łodzie motorowe. Po raz pierwszy na Verva Street Racing pojawili się żużlowcy, którzy dali pokaz swoich umiejętności, co prawda na asfaltowym torze F jeden, ale jeździli w odwrotnym kierunku niż wszyscy, czyli jak to żużlowcy, zawsze w lewo.
Wrażenia bardzo pozytywne, myślę, że coś fajnego i e, coś innego dla mnie, więc też ciekawie. Gdzieś tam próbujemy jeździć na kole, gdzieś tam udało się zrobić start, gdzieś tam pokręcić bączki, spalić gumę i jakieś tam podstawowe rzeczy, aczkolwiek zapraszamy wszystkich do oglądania i przede wszystkim Na stadion, żeby zobaczyć e, i poczuć przede wszystkim ten zapach, bo e, z tego co słyszę po znajomych i po kibicach, ten mocno zapach e, faktycznie przyciąga.
Przypomnijmy, że od paru tygodni P K N Orlen jest sponsorem żużlowej reprezentacji Polski, stąd obecność tych zawodników w Gdyni. Zatem witamy w naszej wielkiej motorodzinie. Za chwilę będziemy opowiadali o kolejnych atrakcjach podczas tegorocznej Verva Street Racing, ale wykorzystujemy moment, że pan prezes znalazł dla nas czas. Prezes zarządu P K N Orlen, pan Daniel Obajtek. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam, panie redaktorze.
Witam, dziękuję, że znalazł pan dla nas czas. Panie prezesie, jakie wrażenia podczas tegorocznej Vervy Street Racing? Pomysł na to, żeby zorganizować tę imprezę w Gdyni, to był chyba strzał w dziesiątkę.
No tak, długo myślałem nad tym pomysłem, a zwłaszcza, a że już w tamtym roku stwierdziliśmy, że ta impreza nie może odbywać się tylko w jednym mieście, czy na przemian, że ta impreza musi iść w Polskę. Jesteśmy firmą e, narodową, jesteśmy firmą, która inwestuje w różne części naszego kraju. O, no i właśnie zaczęliśmy to tournée po Polsce, jeżeli chodzi o tą imprezę. No pierwszy to był Kraków, ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. No to było też bardzo duże wydarzenie, też pogoda nam dopisała, ale w, w tamtym roku, końcem roku stwierdziliśmy, no nie, chcemy tu robić biznesy, chcemy tu robić biznesy na Pomorzu, więc chcielibyśmy tą imprezę zrobić na, na Wybrzeżu z racji tego, żeby pokazać mieszkańcom Pomorza, żeby pokazać y, y, też y, tutejszym generalnie włodarzom, że tu Orlen również chce inwestować, nie tylko inwestować w biznes, ale też inwestować w takie zadania społeczne, inwestować w sport, inwestować w wielkie wydarzenia. I między innymi to jest przecież wielkim wydarzeniem, przecież to jest Narodowe Święto Motoryzacji, to jest największe święto motoryzacji w Polsce i, i w tej części Europy. Tu przyjechali wszyscy, nie tylko z Polski. I generalnie widziałem całe rodziny z różnych części naszego kraju, rozmawiałem z nimi, ale też tu na to święto przyjechali goście z zagranicy. Więc, więc to święto motoryzacji cieszy się taką wielką popularnością. O, i przeprowadziliśmy szereg rozmów z panem prezydentem miasta i stwierdziliśmy, że robimy to w Gdyni. Zapadła taka decyzja i uważam, że to była bardzo mądra decyzja. I to nie tylko ze względu na jubileusze, które mamy, dziesiąta edycja Verva Street Racing i dwudziestolecie Orlen Teamu, ale to też ze względu na takie wykorzystanie tej ciężkiej pracy wszystkich. Przecież przygotowanie tu to jest cztery miesiące. pięćset ludzi, którzy pracowali przy etapie przygotowania, więc stwierdziliśmy, że impreza o tak wielkim nakładzie logistycznym pracy nie może trwać jeden dzień. To święto musi trwać dwa dni. W związku z tym też decyzja, że ta impreza jest dwudniowa. No i też ta impreza ma pewne akcenty. Jest tor Formuły jeden, gdzie no, cieszy się niesamowitą popularnością.
Jest Robert w bolidzie, który co jakiś czas tu na tym torze ma swoje pokazy. Robert jest kochany, widzimy, no, no po prostu rozpoznawalność Roberta jest niesamowita. Ludzie przyjechali też w dużym stopniu dla Roberta, ale też mamy generalnie Dakar na plaży. To, to też jest wspaniała, wspaniała rzecz. Też mamy wydarzenia na wodzie, też mamy wydarzenia po raz pierwszy w powietrzu, czyli łączyliśmy i wodę, i powietrze, ale oprócz tych wydarzeń mamy również następny, taki trzeci tor, gdzie są motocykle, gdzie nawet dryfujące ciężarówki, no dzieje się. I też są strefy dla rodziny, dla wypoczynku, dla dzieci. Jest bardzo, bardzo wiele atrakcji. Cały przecież ten teren liczy około czterystu hektarów i na tych czterystu hektarach mamy bardzo dużo atrakcji.
Panie prezesie, wspomniał pan o Robercie Kubicy, to jest jeden z tych magnesów przyciągających na Verva Street Racing w tym roku. Miał pan okazję wielokrotnie z nim rozmawiać, to jest postać, jeżeli chodzi o sport, nietuzinkowa, ale także fantastyczny, niezwykle skromny człowiek i jak widać podczas tej imprezy, tłum go kocha.
Tak. No mam przyjemność go znać i mam przyjemność go znać też osobiście. Często rozmawiamy z sobą. To jest człowiek o dużej takiej pokorze i to jest, to jest ważne i to jest człowiek takiego symbolu, że nigdy nie należy się poddać. To jest człowiek, który się nigdy nie poddał. To jest człowiek, który ma taką determinację, taką ma siłę, taką ma energię. Także doskonale się rozumiemy z Robertem i zainwestowanie w Roberta Kubicę, zainwestowanie w Formułę jeden była to dobra inwestycja. No przecież też prowadzimy, panie redaktorze, badania i z badań wynika, że siedemdziesiąt procent społeczeństwa twierdzi, że była to dobra decyzja. Rozpoznawalność Roberta w Polsce jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, w tym trzy czwarte pozytywnie go ocenia. A jak się to przekłada też na wyniki finansowe, bo oczywiście impreza, integracja, pozytywne emocje, ale też jesteśmy spółką akcyjną. Musimy budować tą wartość dodaną firmy, czyli musimy y, pomnażać nasze wyniki. I to też w wynikach bardzo dobrze y, wygląda. Z badań wynika, że co szósty nasz kierowca zdecydowanie jeszcze bardziej chętnie korzysta z Orlenu ze względu na Roberta Kubicy. jedenaście procent klientów konkurencji teraz chętniej korzysta z Orlenu. A to widać, bo przekłada się to na nasze wyniki. No przecież mamy raporty, widzimy, jak wygląda giełda, widzimy, jak wyglądają nasze wzrosty, choćby w sprzedażach detalicznych, więc jest to dobra inwestycja. I jeszcze jedna rzecz, siedemdziesiąt procent badanych uwielbia Roberta, będzie mu kibicować, szanuje go i to niekoniecznie ze względu na wyniki, czyli jest z nim na zawsze. Więc, więc to jest taka ważna wiadomość dla wszystkich. I jeszcze raz podkreślam, Robert jest fantastycznym człowiekiem i tu połączyliśmy człowieka z wielką charyzmą, ale też połączyliśmy biznes, bo dla nas to też również jest biznes.
Panie prezesie, pytanie w takim razie na koniec, jak przeskoczyć tę poprzeczkę w przyszłym roku, którą zawiesiliśmy już teraz tak wysoko?
Chyba to nie jest tak, że my jesteśmy genialni i wszystko się nam udaje. To jest wiele czynników tego. Po pierwsze, oczywiście to, co wymieniałem, genialny zespół. Wy wszyscy, którzy, którzy tworzycie tę atmosferę, którzy pracujecie w przygotowaniach, więc to jest masę ludzi, masę zaangażowania. I to zespół, który nie tylko pracuje, ale też czuje to. Wy to wszyscy czujecie. Więc to jest jedna rzecz, która jest bardzo istotna. Następna rzecz, która jest bardzo istotna, to jest współpraca. To jest współpraca z miastem. Też jest bardzo dobrą współpracą. I jeszcze jedna rzecz, to jest pogoda. Powiedzmy sobie szczerze, to jest pogoda i to jest jeden z ważniejszych czynników, czy impreza cieszy się większym uznaniem, czy też e, mniejszym uznaniem, mniejszą frekwencją. Więc, więc to wszystko musi się złożyć do kupy. No, no, musimy mieć trochę szczęścia, więc jeżeli to te wszystkie czynniki dopiszą, to wtedy impreza jest udana. Plus oczywiście fajny program, by, by każdy mógł coś zobaczyć. Ta impreza nie może być tylko dla fanów sportów motoryzacyjnego, ale również ta impreza ma być takim, by mogła cała rodzina z tej imprezy skorzystać, by mogli coś pooglądać, by mogli coś zrobić. Ta impreza ma być dla całych rodzin, które tu przybywają.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie prezesie.
Bardzo dziękuję.
To jest specjalne wydanie studia Grupy ORLEN. Niezwykle popularną atrakcją imprezy, którą dzisiaj pokazujemy w programie, jest strefa Pit Party. Pojawia się na Vervie Street Racing już po raz kolejny i co roku przyciąga naprawdę tłumy zwiedzających. Zresztą nie tylko zwiedzających, bo także osób, które chcą pochwalić się przed nimi swoimi pojazdami, a nie brakuje tu perełek. W tym roku ponad pół tysiąca pojazdów i ich właścicieli pojawiło się w strefie Pit Party. Pytaliśmy o wrażenia zarówno właścicieli, jak i zwiedzających. Strefa Pit Party podzielona była na kilkanaście sekcji, w których do podziwiania były auta stare i nowe, militarne i sportowe, terenowe, amerykańskie i luksusowe. Nic dziwnego, że ta strefa cieszyła się dużym zainteresowaniem.
Ta w sumie była taka najbardziej dostępna, bo już przyszliśmy tutaj na sam koniec, a za dnia tłumy były tak duże, że ciężko było się dopchać.
W tej strefie te kolory no, są fantastyczne. No i zawsze chciałam zobaczyć Fair Lady, więc na koniec tej alejki taką wisienkę sobie zostawiłam.
Wśród oldtimerów nie zabrakło wyjątkowych perełek.
Mamy siedem samochodów. Są to samochody w większości klasyfikowane jako oldtimery. Na przykład Mercedes Pagoda dwieście trzydzieści S L, najstarsza Pagoda w Polsce, pięćdziesiąty siódmy wyprodukowany egzemplarz. Jeden, na, tak na dobrą sprawę, też ze starszych egzemplarzy w Europie.
Te stare mają swój duch, mają swój urok E, Te, te najnowsze są jakąś kopią, jakąś kontynuacją tych starszych, więc myślę, że każdy model ma, ma coś w sobie i, i warto obejrzeć, warto je dotknąć, warto wsiąść, bo kawałek wcześniej wsiadaliśmy nawet do auta i fajne wrażenie robi.
Przywieźliśmy dzisiaj ze sobą dwa modele, praktycznie troszeczkę bliźniacze z innym przeznaczeniem. Za mną i plecami biała sztuka to jest model pięćset siedemdziesiąt G T, który jest troszeczkę bardziej cywilizowanym samochodem, a drugi obok jest, jest to sześćset L T, czyli jego taki bardziej torowa, torowa wersja zdecydowanie, czyli, czyli mamy do czynienia z samochodem, który ma sześćset koni mechanicznych, tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilo suchej wagi, gdzie tutaj mamy pięćset siedemdziesiąt koni, czyli troszeczkę mniej, no jednak żeby tym samochodem może móc się poruszać bardziej na co dzień. Mamy ze sobą markę, która no, kreowała troszeczkę, albo nawet i, i, i bardzo kreowała ten świat F jeden, gdzie tak naprawdę dzisiaj, dzisiaj ta konstrukcja samochodu oraz nawet jego niektóre podzespoły no, bardzo się nie różnią, bo jest ta technologia po prostu bezpośrednio wykorzystana. Poza tym e, no oczywiście troszeczkę aluminium, e, no i, i, i reszta to są lekkie kompozyty, natomiast głównie oczywiście e, e, ten samochód może troszeczkę mniej, natomiast tam no, mamy do czynienia z dużą ilością włókna węglowego po prostu.
Strefa Pit Party zrobiła wrażenie nie tylko na oglądających, ale zebrała dobre opinie także od wystawców.
Zaskoczyła mnie bardzo profesjonalna organizacja samych przygotowań i, i tego, w jaki sposób mogliśmy wjechać, ustawić, wszystko wykorzystać. Super frekwencja, bardzo dużo osób, więcej niż na zwykłych targach motoryzacyjnych.
Każdy lubi samochody sportowe i fascynuje się każdy fan motoryzacji i, i takimi markami jak Aston Martin, Mercedes, B M W, Audi, Ferrari, Porsche, Lamborghini, prawda? To jest po prostu coś, co każdy od dziecka uwielbia i myślę, że każdy chciałby to zobaczyć.
Najczęściej pada pytanie o cenę. Eee, następne pytanie, ile ma mocy, jak to jeździ, czy da się tym poruszać? Zawsze ludzie są zaskoczeni, jak mówię, że trzy z tych samochodów przyjechały z Warszawy na kołach.
Bez względu na to, czy dotarły do Gdyni na kołach, czy też w inny sposób, w sumie uczestnicy Verva Street Racing mogli oglądać ponad pół tysiąca pojazdów wzbudzających zachwyt lub będących spełnieniem marzeń. Od samego początku jednym z podstawowych założeń Vervy Street Racing było to, że poza oczywiście sportowym moto show jest to impreza, która jest organizowana dla całych rodzin, dla małych dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych i naprawdę każdy z nich znajdzie tu mnóstwo atrakcji dla siebie. Nie mogło być oczywiście inaczej podczas dziesiątej jubileuszowej edycji tej imprezy, a na co mogli liczyć mieszkańcy Gdyni, mieszkańcy Pomorza czy goście z całej Polski wypoczywający właśnie w tym mieście? Popatrzmy. Dzieci zawsze chętnie korzystają z przygotowanych zabawek i dmuchańców, stąd pomysł, by na plaży w Gdyni nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych, spodobał się także rodzicom.
Synek ma pięć lat i akurat bardzo, bardzo mocno e, interesują go e, bolidy.
Bardzo fajny pomysł, bardzo dobry. Jak, naj, jak najlepszy dla rodziców z małymi dziećmi.
Przyjechaliśmy z żoną i jeszcze z drugim synem, tylko żona akurat poszła po coś do picia. Ale już tak się bawimy tutaj z czterdzieści pięć minut około. Janek ma trzy latka, także tutaj fajnie spędza czas. Mamy go na oku, także moim zdaniem świetny dodatek.
Dla starszych też nie zabrakło atrakcji. Do dyspozycji były między innymi symulatory i strefa gier. Ciekawą propozycją był też Pit Stop Challenge, gdzie można było spróbować swoich sił w wymianie kół na czas. O ciekawe wrażenia zadbały też zakładowe straże pożarne z grupy ORLEN.
W tym roku jesteśmy wzmocnieni Zakładową Strażą Pożarną z Anwilu, e, przedstawicielami spółki Orlen Eko oraz działu e, B H P. Na naszym stanowisku, w naszej strefie e, możemy potrenować gaszenie pożarów e, gaśnicami śniegowymi, możemy zapoznać się z pracą strażaków w pomieszczeniach zadymionych, z, pokazujemy, jak działa kamera termowizyjna. E, oczywiście dzieci mogą pochodzić sobie po drabince speleologicznej wraz z naszymi ratownikami wysokościowymi. E, nasi koledzy i koleżanki z Eko i z działu B H P prowadzą szereg konkursów, zabaw dla dzieci, konkurs na malowanki, quizy tematyczne. To wszystko jest w naszej strefie. Nam się bardzo podoba na Werwie w Gdyni, dlatego że mamy bardzo duże zainteresowanie naszymi atrakcjami, tym co przygotowaliśmy. A mam nadzieję, że również tutaj naszym gościom się podoba to, co przygotowaliśmy dla nich.
Zarówno dla dzieci, jak i dorosłych bogate menu miała strefa Stop Cafe. Można było nie tylko dobrze zjeść, ale zdobyć również zdrapkę z aktualnej loterii na stacjach ORLEN. Ci szczęśliwcy, którzy wydrapali sobie nagrody główne kilka tygodni wcześniej, podczas Verva Street Racing otrzymali z rąk prezesa Daniela Obajtka oraz Roberta Kubicy symboliczne kluczyki do swoich nowych samochodów.
Podczas omawiania atrakcji tegorocznej imprezy wspominaliśmy o trzech jakże różnych torach, na których trwa sportowa rywalizacja i pokazy. Teraz w tym materiale opowiemy o jeszcze jednym torze, może nieco mniejszym, może nie tak dużym, ale wyzwalającym niewątpliwie bardzo duże emocje wśród tych zawodników, którzy po nim jeżdżą. Podczas tegorocznej Vervy Street Racing zorganizowaliśmy zawody dla pracowników stacji paliw.
W kartingowych mistrzostwach wzięło udział dwadzieścia najlepszych stacji paliw wyłonionych w konkursie sprzedażowym. Każda stacja była reprezentowana przez dwuosobową załogę. Najpierw odbyły się trzy sesje, w których zawodnicy ścigali się po sześć do ośmiu minut. Tu liczyło się najszybsze okrążenie. Osiem zespołów z najlepszym czasem awansowało do finału. Wygrała para mieszana ze Szczecinka.
Niesamowite uczucie, naprawdę. Jeszcze jesteśmy w szoku.
Tak. No, emocje były straszne, także cieszymy się, że po prostu jest taki wynik.
Konkurencja duża?
Duża konkurencja, naprawdę dużo zgranych zespołów, które deptały mocno po piętach.
Ciężko było, tak, to prawda, był tłum i ciężko było się przebić, ale no, daliśmy radę, nie?
Radość niewątpliwie sprawiło samo zwycięstwo, ale największą nagrodą było spotkanie z Robertem Kubicą, który wręczał puchary na scenie.
Dajcie im brawa jeszcze raz.
Kolejny eventowy dzień dobiega końca, opadają sportowe emocje, ale nie zabraknie na pewno tych muzycznych, bowiem zarówno w sobotę, jak i w niedzielę na scenie, którą widać za mną, wystąpiła trójka artystów.
No dobrze, to teraz zaglądamy dość głęboko za kulisy pracy życia kierowcy wyścigowego. Monika Łabędziewska chciałaby wiedzieć, kim jesteś podczas weekendu Grand Prix. Powiem ci, że to zależy, czy jest kropelka. <laughs> Nie, żartuję.
Jak widzicie pewnie w obrazku za mną, Robert Kubica w tej chwili jest główną gwiazdą sceny, a to za przyczyną pytań od setek tysięcy kibiców, myślę, że nie tylko z naszego kraju, które napłynęły do Roberta.
E, trochę pracy z tym jest, e, z kropelkami. E, dlaczego? Ponieważ e, zauważyłem, że z wiekiem niestety zmiana stref czasowych nie jest już taka łatwa, jak była dziesięć lat temu.
Część z nich oczywiście na scenie padła i Robert na nie odpowiada.
E, także podróżujemy po całym świecie, szczególnie druga połowa naszego sezonu jest dosyć skomplikowana, jeśli chodzi o podróże i strefy czasowe, także e, zmiany czasu, czasowe są e, spore.
Powoli kończymy także to specjalne wydanie studia grupy Orlen, pełne emocji wydanie, które myślę, że bardzo dobrze pokazało, jak wyglądała ta efektowna i wyjątkowa dziesiąta jubileuszowa Verva Street Racing.
E, powiem tak, e, dawniej potrafiłem spać nawet e, do upartego, czyli jak wychodziłem o dziesiątej rano z, z hotelu, to spałem do dziewiątej czterdzieści pięć.
Pięknie dziękuję, że byliście z nami. Mam nadzieję, że te fantastyczne emocje związane z Vervą Street Racing będziecie mogli przeżyć osobiście w przyszłym roku.
E, I każda sekunda była ważna. Teraz to się zmieniło, są
Do zobaczenia.